Siemano widzowie, z tej strony JasiekPrzyjaciel, odcinek z Residenta. W poprzednim odcinku, jeszcze w poprzednim nie było głosu, ale już jest. Tak nago już dawno grałem w Residenta. Ostatni raz gdzieś w sierpniu albo we wrześniu, ale już zacząłem znowu. Ponad pół roku nie grałem. Teraz tylko... Co to było? O kurde, trzeba to z miotacza ognia. Jak się tak dokładnie dopali, to potem to ginie i się nie odradza. Co to w ogóle jest?
What the?
Niech to się spali całkiem. Dobra, teraz już na pewno nie wstanie. Możemy iść dalej. Tutaj coś jest w szafce. O, przyda się, naboje się na pewno przydadzą. Chodźmy teraz użyć tego właśnie modulatoru sygnału. Chyba tędy się szło. A potem trzeba pozałatwiać jeszcze różne takie. A zapomniałem, z tą butelką mieliśmy pójść chyba do jakiejś zamrażarki. Zaraz to załatwimy. Tylko najpierw tu, gdzie mieliśmy, to chyba tu. Recepcja. To chyba... Nie, to był ten pokój chyba. Dobra, to tędy się szło. Mam coś, bo mam niepokojący stan. Przydałby się jakieś zioło albo coś. Myślę, że później będzie. Nie ma nikogo. Dobra, chyba tu trzeba. My ufy, dobra. Dobra. Ale to proste. A to gówno.
Chciałeś mi nóż zabrać? Oddaj nóż. Ej, no nóż, oddaj nóż, powiedziałem. Ej, nóż ma, kurde. Notatka Wajnafi. Boże, dobra, możecie sobie zatrzymać odcinek i przeczytać? O, torba na biodra, o to. Chyba wszystko. Chodźmy teraz do tej zamrażarki, bo zapomniałem wcześniej o tym. Nie obudzi się. A to tam się szło? Tu jeszcze chyba nie można. Szyb. Tutaj trzeba dostać się na zachodni obszar, bo na wschodnim już jesteśmy. Ja mam jeszcze cały miotacz ognia. Przydałoby się przeładować, ale jeszcze za mało. Czysto. Co to jest? Trzeba chyba to zabrać. I będziemy mieli, żeby dostać się dla upoważnionych. To już spalone. To też spalone. Tutaj jeszcze nie przyjmie, bo trzeba do zamrażarki. Tylko którym to się szło dołem? Słyszę tego. Gdzieś tu jest. Pytanie, gdzie?
Tutaj? Nie. O, tu jest laboratorium niskich temperatur, spoko. Tutaj coś się nie świeci, ale chyba tam daliśmy raczej to. Sprawdźmy na wszelki wypadek. Daliśmy. Tutaj? Tak. Witam, witam. Jest tu coś? Jakiś proch strzelnicy. Czy by się...
Welcome back, Dr. Lee. You have 5 new messages.
No, mam nadzieję, że już nie wstanie. Tak, jeszcze na wszelki wypadek. Jest tu coś? Nic. Ale zimno.
Ugh. Who left the freezer open?
Chyba tak. Tego jeszcze trzeba zabić. Myślę, że nie wstanie. Jest tu co? O, proch strzelnicy akurat się przyda. Włóżmy to.
Cooling sequence in progress.
O, jaka maszyna. Teraz... Dobra.
Cooling complete.
No, nareszcie. Jest laboratorium niskich temperatur. Czyżby nareszcie mogliśmy wyjść? Tutaj gdzieś jest proch strzelnicy, to może weźmy, bo duża ilość. I przydałoby się z tym połączyć. Tutaj to coś przeszukane. Przeszukane. Gdzieś tam, dobra. A i tak po drodze jest już przejście do tego roztworu, czy jak to tam. O. Teraz jest git. Tylko przydałoby się jeszcze zioło jakieś albo spray leczniczy. I byłoby bardzo dobrze.
Chyba słyszę tego stwora. A tu wisi.
Son of a bitch.
Trzeba to spalić.
Now.
Niech się pali. Dobra, załatwię z tą butelką.
Dispensing solution now.
O. Trzeba często wyskakuje.
That did the trick.
Trzeba mieć jakąś mocną broń na wszelki wypadek, jakby coś tu wyskoczyło.
Warning. You have dispersed a dangerous solution without authorization.
Gdzie to jest?
Your actions have been
W razie czego wyposażony mamy granat.
logged, and you may be subject to disciplinary
Weźmy, nie, albo niech to już będzie.
measures.
Dobra, i teraz trzeba połączyć. Gdzie to? O. Ej, co to? Ej, co to? Co to było? Ej, co tu robi ten debil?
Him again?
O kuźwa. Co tam robi ten debil? Porąbało. Idzie to. A skąd on się tu wziął? Ja się chyba nawet się nie zastanawiałem, co się z nim stało. Co tam robi ten debil? A on chyba nie przejdzie, bo nie ma bransolety. Ha. Ale zagrożeniem jest to, że może to rozwalić. Mam nadzieję, że tam nie będę musiał więcej iść, bo tam się porobiło teraz tego. O, proch strzelniczy. No to tam mogę jeszcze wrócić. Po proch. Chyba że go tu zobaczę, to z miotacza ognia go. Może sobie lepiej zapiszmy? Czy to on? Cicho jest. Dobra, proch gdzieś tu jest. O, jest. Teraz spadamy. Ale ten debil tu nie wejdzie, bo nie ma karty.
Nie ma tu nikogo. Teraz możemy chyba wreszcie to sobie otworzyć. Kurde, niebezpiecznie, trzeba coś zrobić.
Hopefully the G sample's up here.
Musi być. A jak nie, to nie wiem, co się stanie. A ja mam nadzieję, że ten debil tyran nie przyjdzie tu. O, granat może się przydać. Co to? O! Akurat się przyda. Os, dobra. Dobra. A to już niepotrzebne, to się sobie przechowajmy. Coś tu jeszcze niepotrzebnego. Ja chętnie bym sobie o to zobaczył.
Got eyes on the G-Virus.
We're going in. Dr. Birkin, you'll come along with us quietly.
You think I didn't know you were coming? This is my life's work. I'm not handing over anything!
We have our orders, Dr. Birkin. I'll ask you one more time. Stop! Hold your fire! What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive! We're in, sir. But we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that. Just the samples, then. Let's move.
So those were G samples.
No dobra, to już niepotrzebne, ale jeszcze schowajmy, może później będzie się dało. Jest to coś? Tutaj tylko o zioło. Niebieskie, typowo. O. A, jest proch. O, następny. To może naboje do strzelby? Już myślałem, że coś tu jest. Dobra. O, paliwo. Tak. A nie, to proch strzelnicy, co ja gadam. I następny. I zioło. A bez zielonego to nic za bardzo nie da rady. Oczywiście sobie... Gdzie to było? 29. O. Oczywiście sobie musimy zapisać. Jest to coś? Jakiś komputer? Czyżby coś było? O, czyżby wirus?
Huh. That was easy.
Nie wiem, czy takie proste.
All right, now back to Ada.
Attention, unauthorized removal of a level 4.
No dobra, widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Wy pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć. I oczywiście niedługo następny odcinek. Do zobaczenia.